Jakie są trzy niezbędne i moim zdaniem kluczowe rzeczy, które powinny być zawarte w pierwszej wiadomości, którą wysyłasz do fotografa z zapytaniem o ślub? Poproś o kilka pełnych reportaży ze ślubu. Pełnych, nie tylko plener, ale pełne reportaże z miejsca, w którym wy będziecie mieli ślub, albo z miejsca o bardzo podobnym klimacie. Jeżeli waszą salą weselną jest sala w stylu glamour, poproście o zdjęcia z sali, która jest biała. Pełne reportaże. Zapytaj o czas oczekiwania na zdjęcia. Fotografowie mieją duszą. Co ważne, zapytaj o czas oczekiwania w miesiącu, w którym ty masz ślub, bo zupełnie inny czas jest oczekiwania na zdjęcia w kwietniu, w maju, a zupełnie inny w październiku. Dodatkowo możesz zapytać, co w sytuacji, gdy fotograf nie wyrobi się z obróbką zdjęć na czas. Fotografom się to nie spodoba. Kolejna rzecz, nalegaj na obejrzenie fotoalbumów i na spotkanie w cztery oczy. Nie podejmuj decyzji bez spotkania się z tą osobą. Miałem kiedyś taką sytuację, że para młoda podpisała umowę na filmowanie ślubu ze studiem. Spotkała się, załóżmy, z Andrzejem, no i omawiali wszystkie detale związane ze ślubem. Jakiż było ich zaskoczenie, gdy na ślubie pojawiła się inna osoba.